Słowiczki już śpiewają, wesoły nastał maj i kwiaty pokrywają ziemię jak Boży raj. I my ci zaśpiewamy, zdobimy cię kwiatami. Maryjo, Maryjo, o Maryjo. Bądź od nas pozdrowiona, jako majowy kwiat, imieniem nad imiona, co chwali cały świat. Ty kwitnie śliczny kwiecie, jak w zimie, tak i w lecie. Maryjo, Maryjo, o Maryjo.
Maria, na początku miesiąca, szczególnie Tobie poświęconego, przychodzimy do Ciebie z wszystkimi sprawami naszej codzienności. Naucz nas Twojego zawierzenia, Twojej miłości. Naucz nas wychodzić do Twojego Syna i prowadź nas do Niego. Naucz nas wychodzić do innych ludzi. Wyzwól nas z lęku, byśmy nie bali się ubogich z Jezusowej Ewangelii, dzieci, starców, chorych i cierpiących. Byśmy umieli otworzyć drzwi Zbawicielowi, który przychodzi do nas w drugim człowieku.
Pragniemy wziąć odpowiedzialność za naszą przyszłość, za Kościół i świat u progu trzeciego tysiąclecia. Matko Mądrości, naucz nas tworzenia takiej kultury, która opierając się na prawach Bożych służyłaby człowiekowi. Spraw, byśmy nie uciekali przed nowymi zadaniami. Pragniemy żyć wspólnie z Chrystusem, aby uświęcać i przemieniać świat. Pod Twoją obronę uciekamy się.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód.
Przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu
Panno chwalebna, Pani Synowi nas oddawaj.
Zaśpiewajmy wezwania do Matki Miłosierdzia. Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, Miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami. O Matko Miłosierdzia, oto my, dzieci Twoje, racz zlać na dusze nasze błogosławieństw zdroje.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my pielgrzymi, prowadź nas drogą łaski na tej biednej ziemi.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my tu łacze, otrzyj łzy nieszczęśliwych, utul smutnych płacze.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my sieroty, okaż nam serce matki, odziej płaszczem cnoty.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my grzesznicy, spraw niech nam Syn Twój jedyny grzechów nie policzy.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto Twe rodziny, błogosław ojców, a matki, starców i dzieciny.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
O Matko Kościoła, sprawa, żeby cały Kościół cieszył się wolnością i pokojem w spełnianiu swojej zbawczej misji. Niech staje się w tym celu dojrzały nową dojrzałością wiary i wewnętrznej jedności. Pomóż nam przemóc opory, trudności i słabości. Ucz nas każdemu nieść Jezusa, którego przyjmujemy w Najświętszej Ofierze. Pomóż nam ujrzeć na nowo całą prostotę i godność chrześcijańskiego powołania. Sprawa, byśmy przy Twojej pomocy przezwyciężali wszelkie zagrożenia moralne i daj odradzać się wciąż całym pięknem świadectwa danego krzyżowi i zmartwychwstaniu Twojego Syna. Pieśń na wystawienie Najświętszego Sakramentu.
Idzie, idzie Bóg prawdziwy, idzie sędzia sprawiedliwy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed Nim czołem. Idzie, idzie łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem.
Przeżywając pierwszy piątek miesiąca maja, odmówmy litanię Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Serce Jezusa nieskończonego majestatu, Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości miłości skarbnico, Serce Jezusa dobroci miłości pełne, Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali,
Się nad nami.
Serce Jezusa odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zelżywością napełnione. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie.
Się nad nami.
Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Daj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Pieśń ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas mu Uczniom boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. O, pójdź do Niego wszystko stworzenie. W sercu Jezusa złóż dziękczynienie i Twoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkich ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Pieśnią prośmy o błogosławieństwo.
Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić.
Wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy Mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba. To Bóg, to Jezus mój.
Módlmy się. Boże, Ty nas odnawiasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony. Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.